Co my tu mamy? Goście, hmm?
Chcemy wziąć udział w konkursie talentów.
Naprawdę potrafimy występować.
I pięknie. Ale to które z was ma talent? Hmm?
Cóż, każdy z nas umie coś innego.
Więc to ty masz talent?
Nie, znaczy my wszyscy.
Ale ty chyba masz większy talent niż on.
Hej, chwileczkę! Kto wygląda na utalentowanego?
<clears throat> Choć z drugiej strony, ty chyba masz większy talent od nich.
Naprawdę? Dziękuję, bo wiesz, ja umiem sama opowiadać piękne bajki.
Więc powinnaś to robić. A ty co chciałabyś robić, hmm?
Ja lubię tańczyć.
Więc to może ty masz talent.
Ja też tańczę i śpiewam i w ogóle wszystko.
W takim razie zapiszcie się do konkursu i zobaczymy, kto jest najlepszy.
Dobrze. Jestem Eddie, gotowy, by wygrać.
Eddie. Kto się jeszcze zapisze? Hmm?
Jeśli Eddie zapisał się sam, to ja też. Sofie, ja jestem Sofie.
Sophie, a nie mieliśmy pracować razem?
Mia, zapisz mnie też. Na pewno wygram.
Tessa, uwierzysz, że...
Tessa. T, E, S, S, A.
Kiedy tańczę, mam na wygraną szansę.
No a co z tobą? Jak masz na imię? Hmm?
Kobi, ale... Nie, ja...
Lepiej zacznijcie ćwiczyć.
Hej, chwila! Hej!
<laughs> Och, jak ja lubię podpuszczać tych przyjezdnych.
Hej, tu Eddie, ja wygram konkurs ten, bo jestem tu najlepszy jak truskawkowy dżem. Jestem pewien, że wygram ten konkurs.
Gdy zagram, biją brawo mi. I ten konkurs wygram dziś.
Tak jak Tessa tańcz, tak jak Tessa skacz. Gdy tańczę ja, to wiesz, że wygrywam, nie przegrywam.
Dawno, dawno temu żyła bardzo piękna księżniczka, która wygrywała każdy konkurs. I ten konkurs także zamierza wygrać.
Uwaga, dżunglo! Konkurs talentów zaraz się zacznie!
Na pewno wygram!
Na pewno wygram!
O, naprawdę?